Dzień dobry, dzień dobry. Czy masz czasami wrażenie, że Twoja pewność siebie rozpływa się razem z pierwszym krytycznym komentarzem? Komentarzem, który dotyczy tego, co robisz i w jaki sposób robisz. Bo jeżeli tak, to dzisiaj pokażę Ci, jak odbudować pewność siebie bez przejmowania się tym, co powiedzą inni. Słuchaj, my generalnie, zwłaszcza kobiety, mamy tendencję do tego, żeby przyjmować różne komentarze, zwłaszcza te krytyczne, jako prawdę objawioną o sobie. Mamy też tendencję do tego, żeby brać taką krytykę bardzo do siebie, analizować ją i zastanawiać się, co by tutaj jeszcze poprawić. I w samym tym, żeby się doszkalać, żeby poprawiać sposób, w jaki coś robimy, nie ma niczego złego, pod warunkiem, że nie jest to przesadzone. I nie wpadamy w taką pułapkę, w której stwierdzamy, to ja nie będę robić nic, dlatego że to nie jest idealne. Wszyscy wiemy, że zrobione jest lepsze od idealnego i perfekcyjnego, natomiast bardzo często o tym po prostu nie pamiętamy. I być może Cię zaskoczę, ale Twoja pewność siebie nie wzrasta wtedy, kiedy wszystko idzie gładko i wtedy, kiedy jesteś perfekcyjnie przygotowana na 100%, ale Twoja pewność siebie wzrasta dokładnie wtedy, kiedy pojawiają się pewne trudności. Dlatego, że wtedy Ty musisz coś zrobić. Ty musisz być może się czegoś nauczyć, być może poprawić swój warsztat, albo po prostu przemyśleć, w jaki sposób zrobić to inaczej, być może wdrożyć inną koncepcję. No i wtedy zaczynasz kombinować, jak to zrobić, żeby było to wartościowe, ale nadal trochę na Twoich zasadach, żebyś w tym wszystkim była Ty. I wtedy pokazujesz sama sobie, że jesteś w stanie to zrobić, że to wyzwanie czy ta przeszkoda Cię nie zatrzyma i Ty jesteś w stanie przez to przebrnąć. Kiedy wszystko idzie gładko, to mamy czasami takie mylne wyobrażenie, że to jest proste i każdy by to zrobił, każdy potrafi to zrobić. Natomiast fakty są takie, że nie każdy. Dlatego, że duża część ludzi nawet nie zaczyna działania, właśnie dlatego, że dla nich akurat jest to trudne. Więc o tym pamiętaj, że Ty oceniasz ze swojej perspektywy. Coś, co dla Ciebie było łatwe, niekoniecznie musi być łatwe dla kogoś innego i odwrotnie. No i teraz co zrobić, żeby trochę w ten kołowrotek nie wpaść i żeby jednak mieć efekty i mieć działanie? Przede wszystkim przestań się porównywać. To, co powiedziałam chwilę temu. Każdy ocenia ze swojej perspektywy, każdy ma inne umiejętności, te początkowe, każdy ma inne możliwości czasowe i też każdy z nas ma inne predyspozycje. Jedni różne nowinki techniczne łapią, jak się to mówi, w sekundę i dla nich nie stanowi to większego wyzwania. Kwestia jest tylko tego, żeby się o tym dowiedzieć. Natomiast drudzy No niestety, potrzebują na to poświęcić dużo więcej czasu, a ten efekt i tak być może nie będzie taki jak właśnie u tej osoby pierwszej. Więc nie porównuj się, dlatego że nie znasz całego pełnego obrazu u tej osoby, między innymi właśnie umiejętności. Poza tym widzisz tylko tyle, ile ta osoba chce Ci powiedzieć i ile po prostu tak naocznie widać. Zazwyczaj nie mówimy o tych momentach słabości, nie mówimy o naszych, jak to ładnie nazywamy, porażkach, więc w przypadku tych innych osób, do których się porównujesz, najprawdopodobniej też o tym nie wiesz, więc szkoda tracić na to czasu. Po drugie, nie rób rewolucji. Zmiany zaczynają się od małych kroków, a nie od wielkiej rewolucji. Po prostu zacznij robić jedną rzecz, później kolejną i kolejną. Natomiast nie wpisuj sobie na listę 10 rzeczy, które będziesz musiała zacząć od zera. Czyli na przykład będziesz musiała się czegoś nauczyć. Bo dobrze wiesz, że zwiększy to poziom twojej frustracji, to po pierwsze. Na pewno nie zmotywuje cię do dalszego działania i nie będziesz miała żadnej chęci do tego, żeby być zdyscyplinowaną, żeby to robić codziennie, bo będzie ci się wydawało, że ten efekt jest tak bardzo odległy, że ty tylu rzeczy jeszcze nie umiesz. No, umówmy się, mnie by się też odechciało. Więc zamiast sobie to robić i katować się tymi nierealnymi do zrobienia listami, po prostu podziel to na mniejsze etapy. To nie jest wyścig, nie ścigaj się ani z nikim, ani ze sobą, dlatego że ty chcesz osiągnąć jakiś określony cel. I zaplanuj sobie czas, który będzie dla ciebie realny, który przy okazji nie wpędzi cię we frustrację. Jeżeli potrzebujesz, a na pewno tak będzie, jeżeli uczysz się jakiejś nowej umiejętności, to skorzystaj też z pomocy, skorzystaj ze szkoleń, z warsztatów. Na sam początek bardzo dobrym rozwiązaniem są właśnie darmowe takie warsztaty czy szkolenia. Jest ich naprawdę całkiem sporo. Jest to pewnego rodzaju też oczywiście promowanie się takich osób, ale te możliwości są naprawdę duże, więc tutaj argument, bo ja nie mam pieniędzy, troszkę wypada, dlatego że nie musisz ich mieć. Mamy dużo materiałów dostępnych za darmo, trzeba to po prostu poszukać, skorzystać i wdrożyć, bo z samego obejrzenia danego materiału oczywiście nic Ci nie przyjdzie. Dodatkowo zmień też pytania, jakie sobie zadajesz. Nie pytaj, a co będzie, jeśli mi się nie uda? Co ktoś powie, jeśli mi się nie uda? Jak ja wypadnę w oczach innych? Wracamy znowu do porównań z innymi osobami. Tylko zapytaj, co się wydarzy, jeżeli mi się uda? Czego ja się nauczę, jeśli to zrobię? Jakie nowe umiejętności będę mieć, jeżeli pokonam to, to i tamto wyzwanie? Dlatego, że 90% a niektóre dane mówią, że grubo ponad 90% naszych zmartwień i takich myśli właśnie w formie pytań, co będzie, jeśli mi się nie uda, ponad 90% tych rzeczy się nigdy nie wydarza. I zazwyczaj układa się to w sposób najlepszy dla nas, jeśli oczywiście w parze z tym idzie Twoje działanie i Twoje zaangażowanie. Nie mówimy o czekaniu, aż to samo gdzieś z nieba spadnie. Dlatego ja mam też wrażenie, że my bardzo boimy się porażki, boimy się tego, co się wydarzy, jak my będziemy wyglądać w oczach innych, jeśli nam się nie uda, ale my kompletnie nie jesteśmy przygotowani na sukces. My kompletnie nie wiemy, co zrobić wtedy, kiedy nam się uda. Być może problem tkwi w tym, że wtedy trzeba wziąć odpowiedzialność za to, co osiągnęłam i za to, co jeszcze mam w planach, tak? Biorę odpowiedzialność za swoje życie, za swoje działania i nie tłumaczę tego złymi czasami, złymi warunkami jakiejś gospodarki, tym, że ktoś mi coś powiedział, że się nie da. Dlatego, że większość rzeczy, które robisz, zrobiłaś i ukończyłaś najprawdopodobniej dlatego, że nie wiedziałaś, że się nie da. Dopóki ci ktoś tego nie powiedział. Myślę, że tutaj dzieci są najlepszym tego przykładem. One nie wiedzą, że się nie da, więc większość rzeczy po prostu robią. Do momentu, kiedy ktoś im nie powie, że coś jest niemożliwe. I taka sama zasada powinna obowiązywać u nas. Mam nawet taką anegdotę z mojego życia. To było parę lat temu. Prowadziłam jeden eksperyment naukowy i ukończyłam go z sukcesem. Faktycznie był to pierwszy raz, kiedy badania o takiej tematyce były tam prowadzone i taki konkretny profil jakby tych badań. I po jakimś czasie usłyszałam od osoby, która w ogóle nie była zorientowana, na jakim etapie jest to, na jakim etapie są te badania, i ona mi powiedziała, ale tutaj się tego nie da zrobić, tutaj nikt tego nie robił. A ja niewiele się zastanawiając powiedziałam, no wiesz, ja nie wiedziałam, że się nie da, ja po prostu to zrobiłam. I to jest bardzo prawdziwe, bo to pokazuje też przy okazji, że to, że ktoś ci mówi, że się nie da, że to jest niemożliwe, to jest jego perspektywa, a nie twoja. Problem polega tylko na tym, że to ty w tym tkwisz i to ty sobie przypisujesz tę opinię cudzą jako fakty i jako własne myśli, a to nie jest prawda, więc ważne, żebyś o tym wiedziała, żebyś zrobiła stop, zatrzymała się i po prostu szła dalej we własnym tempie, ale jednak działała. Bo zastanów się, ile razy zrezygnowałaś dlatego, że ktoś ci powiedział, że się nie da, że ktoś ci powiedział, że się do tego nie nadajesz. Być może usłyszałaś, no ale po co ci to?
I zrezygnowałaś tylko dlatego, że ktoś poddał w wątpliwość Twój pomysł albo jakoś krytycznie spojrzał na sposób, w jaki coś robisz. Myślę, że nawet w kwestii mycia naczyń, jeżeli postawilibyśmy 10 osób, każda będzie robić to trochę inaczej. Czy efektem będą umyte naczynia? Tak. No więc po co się skupiać na tym, jak to ktoś robi? Jeżeli to działa, to to po prostu rób. Jeżeli nie działa albo działa za mało niż Ty byś chciała, to znowu zatrzymaj się na chwilę, sprawdź, jakie działania wykonujesz, być może trochę je zmodyfikuj tą swoją strategię i sprawdź jeszcze raz. No bez sprawdzenia naszych działań też nie jest możliwe, żebyśmy doszli tam, gdzie chcemy, dlatego że na bieżąco musisz weryfikować, czy to, co robisz, przynosi efekty, ale robiąc, pokazujesz samej sobie, że da się, że Ty potrafisz i Ty to zrobiłaś, masz na to dowód, bo Twoja głowa bardzo potrzebuje takich realnych, namacalnych dowodów. W związku z czym pewność siebie Twoja wzrasta. Pocieszające jest to, że pewność siebie to nie jest dar, który dostajemy w pakiecie, z którym się rodzimy, tylko jest to umiejętność. Pewność siebie to jest wybór, którego dokonujesz każdego dnia, ale żeby tego wyboru dokonać, musisz po prostu robić. Inaczej się tego obejść nie da. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie pomocny, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby żadna treść Cię nie ominęła. Kolejne nowe odcinki pojawiają się w każdy czwartek o godzinie 18, także jeżeli zasubskrybujesz, będziesz o tym wiedziała. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.